Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Survival na moim kanale. E, słuchajcie, e, zaczął się rok szkolny, prawda? Wszyscy się cieszymy. Tak, dokładnie. E, to nie tak, że już mam dwa zagrożenia e, i się muszę uczyć teraz, by to poprawić. Dokładnie z chemii i fizyki. Nie, e, z chemii i biologii mam. E, I słuchajcie, na ostatnim odcinku powiększaliśmy tutaj e, farmę. Tutaj będę musiał sobie coś, czymś zasadzić tu. Tutaj e, rozmnożyć mm, kurki. E, to się zrobi. A na dzisiejszym odcinku em, chciałbym... To chciałbym właśnie zrobić. Na pewno chciałbym tutaj ten... Chciałbym, żeby było więcej miejsca. To na pewno. Czyli to tutaj wykopać. Trochę ten odcinek będzie przeznaczony tak na kopanie. Yy... Czyli nie będzie to zbytnio też ciekawy odcinek. Czy ja mam ciekawe odcinki? No chyba... Chyba nie. Chyba nie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Yy... Pod ostatnim odcinkiem ze Survivala yy, wbiliście normalnie dwieście pięćdziesiąt wyświetleń. Czy tam dokładnie dwieście czterdzieści. To yy, bardzo mnie ta liczba cieszy. Dziękuję wam. Yy, lubicie oglądać tą serię i będę nagrywał więcej. Yy, trzeba rozmnożyć. Dobra. Musi, by, musi być jak najwięcej tych kur. Teraz już yy, więcej nie rozmnożę. Yy, na, zobaczę, czy mam oprócz, oprócz pszenicy coś innego. Zobaczę, co zasadziłem ostatnio. Chyba to są marchewki albo ziemniaki. Się zaraz zobaczy. Weźmy sobie e, pszenicę. Wystarczy trzydzieści dwa. Tu mam jeszcze trzcinę cukrową. Marchewki mam. To chyba marchewki tam zasadziłem, nie. Bo zasadzimy.
Gdzie jest wejście? Tu jest. Jestem ciekaw, co tu posadziłem. A, marchewki, dobra. Jeszcze tu se posadzimy, dobra. No i resztę już tą pszenicą se zasadzimy. Bo nie pamiętam, jaki miałem tutaj plan, ale chyba, yy, że poczekać, aż marchewki urosną. I żeby je zerwać, posadzić znowu i żeby tutaj yy, marchewki też posadzić. No bo jak się zerwie jeden jakby ten krzak, krzaczek, to z nich wylatuje, nie wiem, może z trzy marchewki albo i więcej i, i to jest jak najbardziej na plus. Dobra, weźmy sobie jeszcze te nasiona pszenicy. Dokończyć. Dobra. Mamy. Trzcina na razie nie jest potrzebna nam na tym etapie. To zajmować się nią dzisiaj nie będziemy. A więc to, co dzisiaj będzie nam potrzebne, czy coś tutaj mamy? O, mamy węgla. Ja aż tyle węgla mam? Ej, nie wiedziałem. Kurde, coś tutaj mi... A. Mam jeszcze tam skrzynki jakieś, to schówmy ten węgiel. No i co? Łopata, łopata, łopata. Czy, czy jest coś... Yy, czy mam jakiś mieczyk, że tak w razie W? Chyba nie. No bo ślepy jestem. Nie no, nie ma nigdzie. Tu jeszcze mam jedno łóżko, dobra, to... To se postawimy. Już się robi noc. Chyba o tej porze jeszcze nie można się kłaść spać, ale zobaczę. A, jednak można, dobra. Bo mobów nie chcemy. To się wyśpimy ładnie. Jedzenie, jedzenie. To mam tu dobrego. Um, placki. Ile daj mi głodu? Ej, dużo nawet. Nie spodziewałem się, ale się bardzo cieszę. No i zaczynamy. Kopanie tego piasku.
Nie przypominam jeszcze. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję. Naprawdę zostawcie tą subskrypcję. No jeszcze w ciągu ostatnich dwudziestu ośmiu dni, oś-, oś-, dwudziestu ośmiu dni, y, minus sześć subów, no bo nie nagrywałem, to się nie dziwię. Yy, zostawcie tego subika, no, no bo ile jeszcze brakuje do tysiąca? Yy, szybka matematyka. sto dziewięć subów. No to nie tak dużo, ale naprawdę ła-, ładną sumę dzi-, wbiłem w tym roku, bo jeszcze w marcu może miałem około trzysta subskrypcji. To dzięki shortsom się wybiłem i naprawdę jak chcecie wybić swój kanał, to róbcie shortsy. Wiem, że to mówię już po raz kolejny, ale tak po prostu polecam, naprawdę. A tu co mamy? A jakaś dziurka. Już mamy trzy staki tego yy, ziemi. Na przykład ziemia może się czasami przydać, więc można ją skreślać. <clears throat> Na przykład, nie wiem, na wyrównanie jakiegoś terenu, czy coś innego. Przydałaby się też yy, przydałaby się też siekiera. Weźmiemy ją. Teraz zrobimy. Zrobimy siekierę. Dobra, i jak teraz skończymy te kopanie, naprawdę na tym świecie trzeba, yy, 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 trzeba zacząć coś robić, no bo to, co teraz robię, to po prostu nie ma prawie sensu. To, to muszę zacząć czy, coś szukać, e, zrobić, nie wiem, jakiegoś live'a, pokopać w kopalni, bo, bo jak nagrywam odcinki, gdy jestem w kopalni, to naprawdę ten czas szybko mija, więc wolałbym poświęcić e, ten czas e, na live, albo poszukać też jak, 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 jakiegoś e, po-, portalu do endu. Teraz, teraz poszedłem za daleko, ale, ale nieważne.
O, na przykład tutaj by się przydało wyrównać. Dobra. Sobie użyjmy teraz tego dirta. Cyk, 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 cyk. O, sadzonki dębu się przydadzą. Nie mówię, że nie. Ale tutaj... Ej, co tu jest? Ej, pierwszy raz to chyba widzę na tym świecie. O, mamy y, wilka. Niestety kości nie mam, żeby go oswoić, ale naprawdę... A, albo w sumie sprawdzę. O kurde, jakbym oswoił pieska, to byłaby... E, bym miał pomysł na tytuł do tego odcinka, bo jeszcze nad tym nie myślałem w ogóle. Dwa, dwa kości. Dwa mam tylko. Kurde, ej, mamy jakąś smycz, ej, czy jak wez, wezmę smycz, to ten wilk tak będzie, tak... Nie wiem. Fajnie było, jakby go, nie wiem, czymś zamurować. O, zombiaczek. Trzeba go zabić. Gdzie jest ten wilk? Ej, no spierdzielił. No ej. Ej, ej, ej. Tam jest. Szybko. Szybko. Nie, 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 nie. Nie, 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 błagam, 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 błagam. Buduj! Mamy to? Mamy? Jest, mam. Mamy. Dobra. Masz, masz. Ej, już? Ej, wystarczyły dwie koście. Już mam... Już mam pieska. No i zarąbiście, no i mam... No i mam normalnie pomysł na minia... na tą, na tytuł filmu. Przyjaciel normalnie. Ej, yy, czek, czek, yy, czekajcie widzowie. E, jak zastopować, kurde. Yy, Widzowie, na tym odcinku znaleźliśmy, znaleźliśmy pieska eee, i się bardzo cieszymy. Przepraszam, że zatrzymałem nagrywanie, ale to było konieczne akurat. Więc przepraszam jeszcze raz za to i mam nadzieję, że to się już nie powtórzy. I sorry, że tak w głupim stylu, że tak pokazałem tego O B S-a i tyle, ale to tylko było na chwileczkę, niech się chyba zaraz nie obrazi, co? Mam taką nadzieję, nadzieję. Co? Nadzie- nadzieję. Więc mam nadzieję, że wam się film spodobał. Nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć. A i napiszcie w komentarzach, jakie, jakie byście dali imię dla e, tutaj naszego pieska. Więc nara, e, do zobaczenia.